Dni Rybna zwieńczył tradycyjnie półmaraton rolkarski na trasie Rybno Gronowo Rybno. W tym roku wzięło w nim udział 120 osób, a punkty zdobyte w rywalizacji będą się liczyć w Pucharze Polski.
Trasa malownicza, dystans od 500 metrów do 21 km. Wygrał dzisiaj Marek Zgrzywa. Trasa, jak widać, bardzo piękna i malownicza, więc naprawdę warunki do ścigania piękne i też temperatura nie za ciepło, nie za zimno, więc idealne. W tym roku jest więcej zawodników z powodu nadania imprezie rangi Pucharu Polski i no, impreza ma miejsce Rybno Gronowo Rybno, więc mamy dzisiaj na starcie prawie 100 osób, więc bardzo nas to cieszy.
Powiem szczerze, przyjechałem z Sieradza, całą ekipą akurat z okolic Łodzi. Pierwszy raz tutaj, powiem szczerze, na pewno nie ostatni, super impreza, na pewno super, super atmosfera, tak, super ludzi, więc nic tylko polecać jazdę, fajni ludzie, się jednoczymy jako społeczeństwo. Super asfalt, super warunki, no i przede wszystkim oprawa, obsługa na trasie, super, to prostu bajka.
Przyjechałam z Poznania. Trasa jest rewelacyjna, jest bardzo techniczna, ale szybka. No jest super asfalt, to mi się bardzo podoba. No i piękne okoliczności natury, także super.
Od najmniejszych lat można zaczynać, tak naprawdę są szkółki rolkarskie między innymi. Mniejsze dzieci na pewno łatwiej łapią, tak, przede wszystkim. Nie trzeba mieć takiej kondycji na początek i też to jest pomiędzy rowerem a pomiędzy po prostu bieganiem, tak? Nie trzeba mieć super kondycji, techniczny sport przede wszystkim bardzo mocno. Nic tylko próbować.
Trzeba zacząć od ruszania się, po prostu. Nic więcej nie trzeba. Włożyć rolki powolutku na początku i z czasem trzeba złapać bakcyla i samo przyjdzie. Zacząć trenować, najważniejsze to jest po prostu zacząć się ruszać.
Skąd się dowiedziałaś o Rybnie?
Ze strony z wszystkimi zawodami, ale też słyszałam przedtem od znajomych, że jest super.
To już szósta edycja zmagań rolkarskich w Rybnie i z pewnością nie ostatnia. My jak zawsze jesteśmy i będziemy na starcie i mecie każdej edycji. Do zobaczenia.